Chciałeś iść na ten szeryfów w a szeryfa woska Wigilia przyszła do ciebie. Arnold chce zobaczyć. Chodź. Arnold, Arnold chce do szeryfów. <głos> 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 Ale nuru takiego dużego nie mamy. Arnold dobry, może pośwór. ubrać radiowóz. Zaśpiewajmy wspólnie wśród nocnej, nocnej ciszy. O śli znaleźli szybciej, szybciej. Nie. Dobra, słuchajcie. Raz, dwa, trzy i przybierzeli do... Pisz. To całe. Czekaj. Ooooo Co było w tej pierwszej weczerce? Co, Co to dobre woda z prądem? Swajduję. Co? Więcej. Nie, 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 Arnold, idź w robocie. O co ci się stało, że zachodzi? Tak